Pij codziennie shot z imbiru. Kiedy jesteś chory, zażywaj tabletki z żelazem. Jeśli ciągle jesteś zmęczony, używaj skórki z ziemniaka. Jeśli masz skórę pokrytą trądzikiem, stosuj Boswellia serrata i łyżkę kurkumy z miodem. Jeśli twoje stawy ciągle bolą, to wszystko może oznaczać, że twoje ciało nie działa prawidłowo i jest pełne toksyn. Czy wiesz, że 1/3 ludzi na świecie cierpi na niedobór minerałów? Nawet o tym nie wiedząc, większość nawet nie ma o tym pojęcia. Najlepsze, co możesz zrobić, niezależnie od tego, czy o tym wiesz, czy nie, to znaleźć naturalną metodę detoksykacji, która przyniesie korzyści całemu Twojemu ciału bez konieczności martwienia się o dietę. Moją ulubioną rekomendacją dla wszystkich, którzy odwiedzają nasze naturalne centrum zdrowia, jest Shilajit. Zawiera ponad 400 składników odżywczych. Jest niezbędny dla ludzkiego organizmu i zapewnia pełną detoksykację organizmu bez wysokich kosztów i zabiegów medycznych. Shilajit, który polecam pacjentom z brakiem energii, zmęczeniem i bólami stawów, możesz znaleźć w linku w moim profilu.